Miejskie targowisko w Ząbkach ma wielu stałych klientów.
Pieczywo zawsze tu kupuję, poza tym w ostatnim stoisku bardzo dobre wiejskie jajeczka.
Jednak nawet klientom przeszkadza bałagan na targowisku i wokół niego. Zwłaszcza we wtorki i piątki trudno tu wytrzymać, mówią mieszkańcy pobliskiego osiedla.
Ja z okna to tylko tu śmietnik widzę. Nic poza tym.
Porządek by się przydał.
Bałagan i problem z parkowaniem samochodu.
Mieszkańcy chcą bazarku, ale nie w tym miejscu. Kupcom jest tu dobrze. Jeżeli jednak dostaną inny teren, nie będą protestować.
Można było zmodernizować w pewien sposób.
Ten bałagan przed tym bazarkiem powinien być zlikwidowany.
Może być wszędzie, tylko żeby było czysto i kulturalnie.
Miasto dopłaca do targowiska. Samo sprzątanie kosztuje rocznie 70 tysięcy złotych. Nie zamierza jednak likwidować go. Toczą się rozmowy z kupcami, gdzie ich przenieść.
Na pewno w centrum Ząbek, blisko obecnej lokalizacji i w dobrze skomunikowanym miejscu.
Decyzja zapadnie prawdopodobnie we wrześniu.